Witamy na kolejnym odcinku. Jest u nas dzisiaj Rafał z firmy Lumen Noise. Rafale, działamy, żeby podłączyć lampy.
Siema, tak, oczywiście. Będziemy podłączać najpierw kierunki, rozplanujemy sobie wszystkie moduły, e, aby wiedzieć, ile mniej więcej te kable wystarczą i gdzieś zlokalizować i umie- umiejscowić moduł, który jest główny sterujący.
Dokładnie.
E, planujemy gdzieś go umiejscowić na belce.
Mhm. Tutaj.
Zobaczymy, gdzie się uda. E, wiadomo, najpierw planowanie, później działanie.
No zgadza, zgadza się. Słuchajcie, będziemy wchodzić na następnych przebitkach. Jest oczywiście z nami y, główny tutaj padre, czyli sponsor Peter. <laughs> Po Piotrek, po, powiedz coś do youtuberów, tak dawno nie mówiłeś nic.
Witam kochani, jesteśmy po dłuższej, dłuższej przerwie. Będziemy fajne odcinki nagrywać,
Zgadza się. A, a...
począwszy od dzisiaj. A powiedziałeś, jakie to lampy są? To, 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 to nie mówiłeś o tym.
No, oczywiście, aha, ty mówisz, jeżeli chodzi o lampy. No lampy mamy, słuchajcie, y, Piotrek, weź tą lampę, pokaż.
No właśnie.
Y, co Rafał zrobił.
Ale, ale niektórzy właśnie nie wiedzą, o co chodzi, nawet nic co powiedziałeś.
Cza no, już, już, już mówię. Y, modyfikacja Rafale polegała na zamontowaniu ringów do tych lamp, do Cadillaca. I tutaj mamy, słuchajcie, tak, lampę jeszcze musimy tu zamontować żarniki, ale to, to już będzie efekt na samym końcu, jak już pod, wszystko podłączymy. I możecie zobaczyć, zobaczcie, są ringi, ale ringi są w kolorze czarnym, tak, praktycznie ich nie widać. I teraz, yy, Rafale, <laughs> jak mówiłeś, mówiliśmy wcześniej, czy myślisz, że jest to taki pierwszy projekt w Polsce z takimi ringami?
Myślę, że jedyny, nie, nikt raczej czarnych ringów nie ma i każdy o nie pyta, więc na razie to jest sekret.
To jest sekret, dokładnie. Jak chcecie yy, takie ringi w swoich autach, może macie jakieś też fajne, nietuzinkowe auta, yy, to polecamy się tutaj Rafała, firma Lumen Noise, znajdziecie go na Facebooku, możecie tam zawsze zostawić u niego yy, łapkę w górę, jakiegoś lajka tam kliknąć. No i oczywiście polecamy. Widzimy się za chwilę w następnym wejściu. Tak wyglądają już lampy. Ja muszę się tu schylić, tu mało miejsca jest. Piotrek, zmieniaj kolor, zmieniaj na niebieski.
Jaki?
Na niebieski zmień.
Blue.
Tak, teraz zmień na żółty.
Zielony.
Zielony dałeś.
A, żółtego tu nie ma.
Tutaj trzeba przez ten, prze, no i
Tu?
Jest żółty, proszę, słuchajcie. Teraz, a zmień na jakiś różowy.
Różowy, różowy, gdzie jest różowy?
tu palcem przejechać.
Tutaj.
No. Może też kliknąć.
Fioletowy dałeś teraz.
Troszeczkę bardziej w bok.
O, niebieski. <laughs> Kurde, ale zarąbiście to
Okej.
O, różowy.
wygląda. Jest różowy.
No to na takich...
Ja to kurwa lubię takie pierdoły. Niby to jest takie... Niby nic.
Jaki teraz dać ci?
Yy, nie wiem, to daj mi na odcień biały teraz.
Biały.
O, jest teraz, słuchajcie, zobaczcie, jaka biel jest na, na lampie. No jest, jest kosmos total. Jeszcze musimy złożyć S T S-a, żeby nim wyjechać. E, to może stroboskopy jakiś efekt odpalcie.
Tak się, tak się zmienia.
Tak. A stroboskopy są? Jest ten efekt stroboskopu, czy nie?
Trzeba to by...
Kurde, bo tak każdy mi mówi, że tak... O, jest.
O.
Elegancko. Tak to, drodzy youtuberzy, wygląda.
Zajebiste. Mi, mi się te najbardziej podobają. Kurwa, nie wiem dlaczego jakoś.
Ja cię kręcę, nie? No jest...
Biały.
Jest kosmos po prostu. Jest kosmos, słuchajcie, no.
Marsz policyjny.
Tak, jeszcze tu z tej strony przejdę.
A to policjant, a to policjanckie wojska.
Yy...
Ale to postawić, postawić samochód gdzieś w szkowie, włączyć to i kurwa każdy będzie mówił, co to, co to kurwa jest?
Co to, co to jest? Policja przyjechała, czy jak?
To policja nie przyjechała, bo tutaj różne kolory są, nie?
No, biało-czerwona flaga.
Tęczy, nie?
Słuchajcie, jest git.
Z tych kolorów to chuja.
Jest naprawdę gicio.
Może niebieski same wrzucić to policja.
I teraz tak, moi drodzy. Efekt, słuchajcie, osiągnięty. Piotrze, yy, Piotrze, czy je, jako prezes firmy jesteś zadowolony z tego efektu?
A jak?
Jestem bardzo zadowolony i ten, ten gość mi bardzo, bardzo przyczynił się do tego.
Pol-
Ten tutaj, tak, polecam tą firmę i zamawiajcie u niego takie, takie rzeczy, to będziecie mieli zniżkę i po kosztach wam zrobi.
I polecasz firmę Lumen Noise? Tak jest, po kosztach zrobi.
Po kosztach wam zrobi,
<laughs>
Nie widziałem tego.
ale, ale, o, o, to jeszcze, to
Nie,
O kurde.
jeszcze jest inne.
Jezu, ja tego nie widziałem.
O, to, po, powiedz.
Ja cię kręcę.
A to jeszcze inne?
Co to? No kurwa, tych efektów to jest sześćdziesiąty ósmy.
Ja cię kręcę.
Matko święta.
Ja tego kurwa nie widziałem.
Pokaż to youtuberom.
No właśnie pokazuję cały czas. No.
Ja pierdolę.
A nie na niebiesko też tak można zrobić? Na niebiesko?
No.
Blue.
No tak, tak, tak. Na pewno.
<laughs> O co, proszę bardzo.
Ja pierdolę, jakie zajebiste to jest.
O, policja.
Kurwa.
Policja!
Policjanckie wojska.
Dobra, pozdrawiamy, słuchajcie, z tego miejsca i no jak będzie wieczór, to jeszcze może coś nagramy.
Ja, ja pierdolę.
Do zobaczenia, będziemy jechać e, jutro może na mieście, nagramy jak, jak to jest w rzeczywistości.
No. Dokładnie.
Jak nas policja goniła, to, to włączyliśmy niebieskie światło.
Wygląda. <laughs> Dokładnie, no. Custom Lights for Cadillac S T S.
Ciekawe. Ja to wszystkich efektów nie sprawdzałem, bo to nie było czasu na... O, o.
Dobrze, przynajmniej jaki dźwięk zobaczy.
Czekaj.
Słuchajcie, moi drodzy, efekt finalny. Cadillac złożony, gotowy. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale zobaczcie, jak zajebiście tutaj świecą te lampy na tych ringach. No jest kosmos, nie? Piotrek z... No.
Bo
Ja cię kręcę, słuchajcie, no jest kosmos, kurde. Piotrek, zmieniaj kolory cały czas. I to wszystko, moi drodzy, zrobiła firma Lumen Noise, Rafał Celiński. Polecamy serdecznie. No jest kosmos, jest po prostu kosmos. Podoba mi się to niesamowicie. Przepraszam, że mi tak trzęsę tym telefonem, ale już trochę zmarzliśmy tutaj w garażu, bo jest zimno. No jest kosmos, jest naprawdę kosmos.
To jest silny. O, to jest silny.
No. Ja tu bliżej podejdę. Słuchajcie, zobaczcie, jak to wygląda, moi drodzy.
O, to silny.
O! Piotrek, Piotrek, a weź zapal, to, a, to jeszcze inaczej, a weź zapal jakiś taki kolor, na przykład yy, czerwony, cał, całkowicie, tylko żeby był jednolity. Kurde. O, zobaczcie. No bandzior, bandzior kom kompletny. Dobra, słuchajcie, pozdrawiamy was serdecznie. Eee, no my musimy już kończyć. Zostawcie łapę w górę, jak wam się podoba.